Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Jedziemy, jedziemy do lasu.
Środa. Jedziemy najpierw do skrzynki.
Pozbierać grzyby. Aha, dobrze. A jedziemy pozbierać grzybki. Ale to nie dla nas, tylko jedziemy, jedziemy pozbierać dla twojego brata
Tylko dla... No.
grzyby, żeby on sobie mógł zabrać. No mam nadzieję, że będą. Bo jemu coś nie, nie wyszło zbieranie tych zielonek. No ale też, też w niedzielę pojechał, także. Zobaczymy, co nie? To mu trochę nazbieramy, niech, niech sobie zabierze do domu.
Mhm. Pewnie.
Pojedziemy jeszcze pierw do skrzynki.
Zobaczymy, czy przyszła ta paczka, czy nie.
Tak.
To niby z Holandii niedaleko, ale... Ale Karolina mówiła, że te poczty ich to też tak działają, jak chcą. Co nie?
No, spisała, tak. E, dzisiaj wrzuciłam sernik e, z kajmakiem o smaku truflowym. To gościom bardzo smakował.
No.
Bardzo. Jeszcze dostali ten, tak, pół blachy jeszcze dostali na drogę.
Jeszcze dostali na drogę. <laughs> Tak, bo my tak słodkiego to nie jemy. Co jest, trzy kawałki zostały, no. Takie małe. Akurat do kawki.
Tak.
Mercedes.
Także.
No. Coś tu za ciepło mi.
Za ciepło ci?
No.
I jedziemy Fordem.
Tak, Fordem, bo tego jeszcze nie ma. Albo piszą niektórzy, psa do drzewa przywiązał, dziad i łajza.
Tak?
No.
Czemu jesteś dziad i łajza?
No. Nikogo nie przywiązał. To na chwilę, żeby szorta nakręcić, a nie.
Gdzie? Cały dzień tam była przywiązana.
No, cały dzień, trzy dni tam była.
Tak.
Jeszcze dobrze piszą, że na łańcuchu nie jest. No tak, jeszcze co. I w kagańcu, nie?
Tak. Trzy dni tam była przywiązana i trzy dni pilnowała tych grzybów.
Że ona powinna luzem chodzić.
Tak, luzem.
Tak, w lesie.
I jeszcze głucha.
Głucha, można sobie wołać, ona i tak nie słyszy, nie?
Tak.
A zresztą u nas
Głuch. Wyobraźcie sobie, że jakbyśmy ją puścili y, luzem, nie, niechby gdzieś wyleciała sarna, zając, cokolwiek. I ona by pobiegła, a ona jest, a ona jest niedowidząca i jest głucha.
to już mamy po psie. No.
Ona już ma swoje lata.
I my byśmy jej mogli w ogóle już nie znaleźć.
No a po drugie, u nas w lasach są wilki.
Ona, ona by, ale ona by nie słyszała nawet jakbyśmy ją wołali.
No, ale są wilki i ona do wilka by poszła.
No.
Bo cały czas tam wącha, jak są ślady czy coś. To tak wącha, że... I ona by poszła, a on to by się cieszył, bo by miał przekąskę, nie?
Tak.
Tu chcesz stanąć?
Tak.
No to dobrze. Dobra.
Ja idę szybko i zaraz wracam.
O, ci panowie z Media Expert.
<laughs> To są z D P D.
Wiem. No byliśmy, byliśmy. Becia była. Nie ma nic.
O, o.
Jedna pani pisała, że kiedyś Bartuś jej się nie podobał, co nie?
Także bardzo jej się nie podobał kiedyś nasz kot. Ale mówi, że teraz się tak do niego przyzwyczaiła i że jej się bardzo podoba.
No, bo on jest piękny.
A i też był komentarz, bo też czytałam, że jak to jest, że nasz kot bardzo głośno miauczy, a jej koty nie miauczy w ogóle, albo bardzo tak cichutko. Proszę panią, bo to jest taka rasa.
To jest hałaśliwa rasa.
Jeżeli... Tak, to jest bardzo hałaśliwa ras, rasa i każdy jeden kot, którego pani znajdzie, nawet jeżeli to będzie orientalny, co nie? Bo można, bo teraz to są te, te rasy orientalne, to powiem pani tak, ka-, w, w każdym filmiku z tych ras będą właśnie tak miauczeć. One mają specy-, specyficzny właśnie ten, y, taki miałk, miałk, głos, głos.
No, proszę.
No, wiem, bo my kiedyś mieliśmy takiego e, dachowca też, co nie, kota.
No.
To on też prawie w ogóle nie miauczał, a jak miauczał, to tak, że go w ogóle słychać nie było. A niestety koty właśnie orientalne, tak jak nasz kot szeszelski, jest kotem bardzo hałaśliwym.
Tak, nawet jak żeśmy jechali po niego, to pani powiedziała, czy jesteśmy pewni, że chcemy takiego kota.
Tak.
Musimy poczekać, bo tu poustawiane samochodów i...
Mhm.
A przed chwilą jakaś pani napisała, że mamy bardzo brzydkiego kota.
I że nas, i że nas pozdrawia. A my panią nie pozdrawiamy.
No i że nas pozdrawia. No. Nasz kot jest piękny.
Tak.
Nie no, pozdrawiamy wszystkich. Ale kot jest piękny, a nie brzydki.
Po, po, pojęcie piękna jest ten, jest względne.
No.
Bo to, co się podoba innym, nie znaczy, że się, pod, że się nie podoba, yy, że się, może się nie podobać innym. O Jezu, nie wiem, chyba się zakręciło.
No. No, troszkę.
No.
Każdy z nas pojmuje inaczej piękno.
Tak.
Dlatego też właśnie mówią, że nie ma brzydkich kobiet.
No, tylko nieraz wina brakuje.
<laughs> Ka-, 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 każda potwora znajdzie swojego amatora, co nie?
No, adoratora.
<laughs>
No i wiecie co? Wczoraj widziałem pierwsze opieńki. Dwa albo trzy grzybki, ale były.
Bo byłeś z Majcią wczoraj, co nie?
Byłem z Majcią na spacerku, to widziałem. Także może coś z tego będzie. A padało i u nas jest ciepło.
Ile jest?
dwanaście stopni.
dwanaście stopni.
W nocy jest ciepło. Także może, może. Zobaczymy.
Te, i też się odezwały panie w komentarzach, że właśnie f-, fajnie właśnie robić takie prezenty, takie właśnie, że właśnie jakieś grzybki, jakieś przetwory swoje w słoiczkach, yy, jakieś pierniczki zrobione, co nie, po, czy ciasteczka i dać komuś to w prezencie, że takie właśnie, taki własny wyrób, to, to właśnie jest bardzo fajny prezent. Też tak uważam, wystarczy tylko ładnie go opakować, co nie?
Tak jest.
I uważam, że jest to naprawdę świetny prezent.
No, jeden jedzie powoli i zrobił korek.
Mhm.
I to aż niemożliwe, kto tak powoli jedzie. B M W? <laughs>
Bo to pani jedzie.
Pani jedzie. Kręć, kręć, chłopak. Ale nam to zrobili dobrze. Przecież to jest czternasta godzina. Skąd tyle tych samochodów?
Nie wiem. Nie wiem i się nie dowiem.
Hmm. Normalnie wiecie co? Ale komentarzy przez ten parę dni, no tyle tego jest. Ale ja się cieszę, będę miał na co odpowiadać. Wiecie, bo ty nas chcesz upiec, widzę.
Nie, ja nas dogrzewam.
A ja nie chcę być dogrzewany.
Ale ostatnio było ci non stop zimno.
To, mi było zimno.
No. Przecież pokazywałeś mi, jakie masz zimne ręce non stop.
No to było w zeszłym tygodniu, tak.
Mm. Także.
Zimne stopy.
Mm. Nie wiem, miałeś ręce zimne.
Ręce to zawsze mam praktycznie zimne.
Masz niedokrwistość.
Tak.
Ma, małe krążenie masz. Ale ja mówiłam do tego, do króla Artura. Jak masz zimne ręce, odkurzacz, rejony i będą ciepłe.
Tak.
To nie chciałeś.
Bo ja, ja zrobiony jestem.
<laughs> No.
Ja co drugi dzień odkurzam i mam ciepłe ręce.
Tak jest. Tak.
Bo mając kota i psa, to niestety trzeba odkurzać przynajmniej co drugi dzień.
Nasza biedna Fruzia miała wczoraj dwa razy atak.
Ale to atak po ataku miała.
No, atak po ataku.
Ale to, nie, nie miała takich, takiego fest.
Nie, taki fest nie, ale miała, nie?
No.
Bo tamten pierwszy się nie skończył dobrze. Znaczy się nie był pełny. Bo ona ma w dwóch etapach, dwa razy, tak jakby dwa razy w jednym, nie?
Mhm.
I tej końcówki nie było i później dostała jeszcze raz. I od razu przyleciała przy, przytulić się.
Ona od razu przylatuje.
Ona wie, że dostanie ataku. No.
Tak. I od razu do nas leci. Jak jest gdzieś na łóżku albo gdzieś, a nas nie ma, to ona od razu do nas leci.
No. Dobra. Purchawka?
Purchawka. Idziemy, zobaczymy. Co ma być, to będzie. Może nazbieramy akurat twojemu bratu trochę grzybków.
No. Przyjedziemy do domu, to wam pokażemy coś.
Tak.
Paczkę. Co nie?
No, pokażemy tak. Pokażemy wam paczkę. No, ktoś tu już zbierał.
Ktoś tu też widzę pociął.
Zbierał ktoś.
Ktoś coś zbierał.
Mhm. Ale to widzę, że to stare, wiesz, to chyba, to chyba jest z tego, z niedzieli.
No. Jeszcze z weekendu.
Z weekendu. Tak, jest weekend. Jeszcze nie ma.
Chodź, purchaweczko. Ale te, te rosną, jak one, muchomory.
No, rosną jeszcze.
Muchomorki rosną.
Patrz ile tu.
Ale ktoś tu szalał.
No.
Ale ktoś tu nakopał.
No, zobaczymy, co ma być, to będzie.
Pewnie. Ktoś szalał. No, tam widzę szalał.
No.
Sam? Co?
Ja bym nie znalazła.
Kura już grzebie. Co nie?
No.
Tutaj z tyłu, o, patrz jakie też rozdeptane.
Nie, to jest rozdeptany.
Ktoś nadepnął. To ktoś nawet purchawki rozwalał.
Tak?
No. Co to komu przeszkadzało ją, nie?
Nie wiem. Ale widzisz, o tu trzeba przyjść.
O, tu jaka wystaje.
Patrz, tu.
Jest pełno. Ale tu ile jest? Pokażę wam troszkę, o. Jaka zielona. Tu. Tu. Tu są kilka. O, Becia.
Ja będę obcinać już te korzonki, bo tu i tak jest pełno, wiesz?
No, teraz już możesz.
Korzonków. Także będę obcinać i...
Tu jaka. I czemu ktoś nie wziął, jak jest zdrowa? Tu ile rośnie. O! Masakra.
Nie, no ja dobrze mówiłam, że też, że twój brat nie potrafi zbierać zielonych.
Chyba nie, bo jest tak dużo. Kurczę. Powiem wam, że jest mnóstwo. Mnóstwo. Będzie miał grzybków, a grzybków. Tu. I tu.
Czekaj, ja idę pierw po tej stronie, a później tam.
No.
Bo tak to to nie robota, o.
Nie, to z jednej strony sobie idź. Ale ich tu rośnie. O kurczę, a tu w piasku ile? Patrzcie, jakie piękne rosną. Tu. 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 Tu na skarpie. Grzybków, a grzybków. To muszę wam pokazać. Patrzcie. Jakie piękne. Piękne, duże zielonki. No.
Fuh.
Becia normalnie wykopki ma.
<laughs>
Ale piach.
No.
Więc pokażemy, jak będzie gdzieś, to pokażemy, jak Becia odnajduje grzyby. A konik już do samochodu ciągnie.
Ona już nie chce.
Już jej się znudziło. O, już mnie ciągnie. A bo to już koniec lasku. Tam ktoś grze dużo wyciągał.
O.
Patrzcie. Czekaj, czekaj, czekaj. Patrzcie ile już. Ktoś już po mnie łazi.
I ile? Co?
Co, jakieś stwory.
Po mnie też łażą.
Dzisiaj pełno fruwajców jest. Co nie?
Tak. Bardzo dużo dzisiaj jest.
Pełno. Mi oblazło jakieś. I tu jeszcze są.
Już idę właśnie.
No.
Bo tu w, w lesie to tu nie ma co.
W lesie nie ma grzybów.
Dobrze mówisz, w lesie nie ma grzybów.
A Majcia to obserwatorka. Cały czas coś obserwuje.
O, no. Tak. Tu ktoś nie zauważył.
Co?
Tu ktoś nie zauważył.
No.
Patrzcie, tu będzie grzyb.
Czekaj. Gdzie?
Widzicie tu gdzieś grzyba? Ja bym zobaczyła tu
No.
i tu.
Dobra.
Tu może nie być, bo jest szyszka i to mogło szyszka zrobić. Ale tu, patrzcie. Młodziutka, ładna zielonka. Do słoiczka.
No.
I te zielonki na pewno są, są zdrowe.
Są zdrowe.
O.
A i tu jeszcze jest trochę. Patrz, mało nie rozdeptałem.
Następną. Tak.
<laughs>
Następna w ziemi. Trzeba właśnie bardzo, bardzo uważać. A zielonki nauczyła mnie zbierać moja ciocia.
Co?
Ale ja, to jak byłam małą dziewczynką.
Chłopczykiem?
Nie, ja chłopczykiem nie byłam.
<laughs> Nie byłaś chłopczykiem.
Normalnie jakieś takie małe stworki latają i gryzą.
No. Nie wiem, co to za stworki, ale gryzą.
Ale gryzą. A i mecie, mecia. Majcia nie jest przywiązana, bo ja ją trzymam. Żeby nie było. <laughs>
Przywiąż ją, przywiąż.
Na łańcuchu, nie?
Tylko kto by ten łańcuch nosił?
No.
Do lasu. Już widzę, jak Majcia przywiązana na łańcuchu by się ruszyła. Ona by usiadła i by siedziała.
No. No albo, że musi pilnować grzybów. Nie musi, bo ukradliby ją razem z tymi grzybami.
To, no, to prawda.
O, tu jakaś.
Majunię ukradliby razem z grzybami.
No. I my chodzimy nie w lesie, tylko dookoła lasu. O, i tu będzie następna.
Oj, przepraszam.
Nie, ja się nie gniewam.
Nie, ja widzów przepraszam. Bo co zrobiłam? I tam będzie następna.
Smarkacz. Gdzie będzie następna?
Jak myślicie? Tu. Najprawdopodobniej tu będzie. Proszę bardzo. Mówiłam.
Jaka ładna.
<laughs> Ja to mam lepszy nos do, do zielonek jak, jak Maja.
Jak Maja. O, a ja chyba widzę.
Czekaj, a tu? Patrz.
Czekaj.
Zobaczcie jeszcze tu.
Gdzie?
Tutaj była. Patrzcie. Tu.
No.
I tu bym zobaczyła jeszcze.
No. Patrz.
Proszę. Piękna. Tu bym też zobaczyła. Proszę. Czekaj, jeszcze. Jeszcze zobaczę tu. Nie.
Nie.
I tak właśnie trzeba umieć. Trzeba po prostu potrafić szukać.
I tam chyba.
Może, może, bo tak jest kopczyk.
Kopczyk.
Pewnie.
O.
I tu jest kopczyk.
O.
I tu jest kopczyk. I proszę bardzo. I następna.
I Beci włoski.
Tak.
Widzicie, jakie ładne?
Nie wiem. Nie wiem, jak tam widać.
Dobrze widać.
O, i następna, patrz. Ale robaczywa.
Bo wystawała z ziemi.
O.
Chodź, Fruzia. Pójdziemy tam, gdzie ten, tam jeszcze, nie?
Dobrze, możemy jeszcze iść.
Chodź, Majunia. Dozbieramy, będzie miał co robić.
No.
Będzie miał wiaderko grzybów.
Będzie siedział trzy godziny.
No.
Przy wiaderku.
A tutaj coś?
No ktoś tu coś chciał.
Ktoś coś chciał. Naciechane jest.
O.
Ale ty uparta, Maja, jesteś w tamtą stronę. Co nie? Żeby iść.
No mo- mogłam...
No i my wyjeżdżamy, bo zaczęło padać.
Zaczęło padać, tak.
No, ale prawie wiaderko dla mojego brata jest. Co nie?
Nie całe, no ale nie będę chodzić jak...
Nie no, w deszczu nie będziemy zbierać.
Nie będę chodzić w deszczu.
My mamy trochę tylko. Tak na patelnię.
No bo ty nazbierałeś tylko, tylko tyle, ile na patelnię.
No, takich grubasków.
Tak.
Tu trzeba uważać, bo tu cegły wystają. A pan dopiero na grzyby przyjechał, co nie?
No, będzie mokry.
No, ale zbierał coś też.
No pewnie, że zbiera.
Jest dużo. I są młode maślaki.
No, tak.
Ładne, młodziutkie maślaczki są.
Ale to tak późno, co nie?
No. Jak będzie ciepło, to jeszcze będą grzyby.
Będą, bo dużo było też małych e, zielonek.
Zielonek jest multum. Jeszcze malutkich jest tak dużo, że...
Tak. Malutkich było bardzo dużo.
A pan tu zostawił samochód.
Więc jeszcze na pewno będą.
Tutaj to jak ulica szeroko, nie?
Mhm.
No, także mój brat będzie miał zajęcie.
<laughs>
Zobaczy, jak to fajnie.
Tak, jak fajnie.
A jak Becia dwa wiadra potrafiła? A.
No bo w słoiczkach się fajnie je, co nie?
No.
Mrożone później na zimie też się fajnie je. Tylko to trzeba pierw zrobić. Nie jadę, nie.
Nie, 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 bo jadą. No ale tu ich jedzie. Choroba. Ole ten zasuwał.
Teraz jakbym mógł. Teraz jakbym mogła.
No. I się wyprzedzają wszyscy. Ten to wyskakuje, nie?
O.
Aż się zakołysał.
On aż zaboksował kołami.
No, zaboksował.
Tym naszym, tym, tym starym to mnie wyjechało.
Którym?
Tym, tym, jak to się nazywa? Beciowozem.
Beciowo to słaby był. Żeśmy musieli jechać na marszów i tam gdzieś nawracać. No jej, a co to Majunia? Koszary ruszyły.
Mhm.
Pan akurat teraz wyjedzie. Także wystarczy wycieczki na dzisiaj, bo stoimy w korku. Wszyscy do domu wyjeżdżają.